Cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Tanas, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj, jak widzicie, nowy nabytek się nam kłania. Witam was oczywiście na Koledzy zza Miedzy i w dzisiejszym odcinku podzielamy sobie naszym nowym nabyteczkiem. Jak widzicie, kupiliśmy sobie kosiareczkę Sipma Disc trzysta, Sipa Disc trzysta. Starą kosiarkę sobie sprzedaliśmy. Zapytacie na pewno, skąd pieniążki na tą kosiarkę. A pieniążki wzięły się z tego, że sprzedaliśmy sobie prasę, czy prasę, mój Jezus. Sprzedaliśmy sobie kosiarkę, sprzedaliśmy świnki, no i po przewinięciu do czerwca tych pieniążków troszkę jeszcze z mleka nam się uzbierało. To więc bardzo fajnie, że udało się w końcu coś innego kupić, czegoś, coś większego. Na pewno będzie troszeczkę szybciej ta robotka szła w tych sianokosach. Dzisiaj będziemy sobie sprawdzać, jak Masej tu będzie sobie dawał radę. W końcu troszkę roboty do Maseja też się znajdzie. Oczywiście później sześćdziesiątką pojedziemy sobie, przetrząśniemy, zgrabimy i będziemy sobie oczywiście prasować. Tak więc co, siadamy do naszego Maseja. Podnosimy, składamy kosiareczkę. Oczywiście kosiarka trzymetrowa. Tak więc robotka powinna dosyć fajna robić. Jestem ciekawy, jak sobie będzie tam dawała radę. Jedziemy oczywiście na nasze nowe pole, które zakupiliśmy w poprzednich odcinkach. Więc idę, zobaczymy, co tam będzie się działo. Mamy czerwiec, oczywiście to jest ostatni taki odcinek przed żniwami. W kolejnym odcinku już zaczniemy sobie od żniw na polu numer pięć. Bo na tamtym polu mało sobie działałem, to więc sobie tam zrobimy żniwa. Tam akurat rzepak zasiany, to będzie idealnie, żeby sobie tam z tym podziałać. Trzeba ino patrzeć, żeby tutaj nic w nas nie wjechało. Jadź Mariolka. Tutaj przed tym busem śmigniemy. Gitara. Dobra, włączmy sobie tutaj eleganckie te, ale nie wiem, czy to coś się zmieni, czy nie. Dobra, wjeżdżamy sobie na naszą łąkę, pierwsza z brzegu. Włączamy. Opuszczamy. Kierownicę musimy podnieść, nie wiem, co się stało, że kierownica mi normalnie opadnęła. No powinno być troszeczkę wyżej. Cyk, dobra. <clears throat> Teraz może będzie troszeczkę lepiej. Siadamy do środka, zobaczymy ze środeczka, jak będziemy tutaj to ogarniali. Dobra, kosić się kosi, to najważniejsze. Nieduża łąka, jestem ciekawy, ile tutaj belek siana odda ona. Dwa pokosy sobie w tym sezonie zrobię, może tego siana będzie potrzebne tro, troszkę więcej niż, niż to bywało. Czekajcie, gdzie tu jest miedza? Tu jest miedza? Czekajcie, bo tu jest... Yy... Tam jest miedza dopiero, dobra. Dobra, dobra. Jest coś krótkie to pole, a tu miedza gdzieś w tym momencie jest. Jo, dobra, teraz już widać ładnie. Miedza tutaj, więc no sobie pojedziemy tutaj.
Później inno sobie objedziemy w drugą stronę, żeby mieć to ładnie zrobione. Widzicie, mój rzepaczek przed nami jest, tak więc w tym rejonie dwa pola mam. No ale naprawdę teraz koszenie dosyć sprawnie pójdzie. Masaj sobie może pośmigać z kosiarką i większą kosiarką, nie, nie oczywiście rotacyjną, zwykłą, tylko już jednak czymś większym, dyskową. Dobra, odwracamy się, lecimy w drugą stronę, obkosimy sobie i będziemy później lecieli sobie dookoła. Dosyć sprawnie to powinno pójść. Cyk, fuch. Dzisiaj nagrywamy sobie odcineczek. Dzisiaj chyba jeszcze jeden nawet sobie nagram, chociaż nie wiem, zobaczymy, może wieczorkiem uda się jeszcze nagrać coś ze żniw, żeby tutaj chłopaków za bardzo nie blokować. To może jeszcze coś wieczorkiem ze żniw sobie nagram. Zobaczymy, jak to będzie. Może live'a zrobię, zobaczymy. Wszystko się okaże, co będzie. Ogarnięte. Na razie sobie nagrywamy to, co potrzeba i tyle. Czyli dzisiaj nową serię zaczynamy, tak więc się będzie działo. Która pojawi się pewnie przed tym odcinkiem albo po tym odcinku, dopiero zobaczymy. Czy pojawi się teraz we wtorek, czy pojawi się w środę. Wszystko się okaże, ale możliwe, że wrzucę sobie ją tak na wtorek, a tam ten odcinek będzie wtedy na środę. Ale wiadomo, trzeba nagrywać, żeby tutaj chłopaków <clears throat> jest dwójka, tak więc oni też z tymi odcinkami sobie lecą na pełnej. A teraz chłopaki właśnie poszli sobie od zera nagrywać, tutaj mam troszeczkę czasu, żeby sobie tutaj nadrobić, bo chłopaki już po sianokosach są, ja jeszcze tutaj sobie muszę podziałać troszkę, ale też powinno to dosyć sprawnie pójść. Te sianokosy i będziemy mieli też tutaj ogarnięte. Później ino wjeżdżamy sobie w rzepaki, kosimy rzepaki, później więczmienie i, i gitara. Ale w następnym odcinku żniwa się pojawią na pewno. Też nie chcę kosić na tych samych polach, co ostatnio kosiłem. To będziemy sobie kosić na piątce i tam po kukurydzy. No i za gospą na pewno też coś się tam ruszy, ale to dopiero wiecie, tam mam kukurydzę i tak dalej. A i co do tego jeszcze, to sprzedałem sobie belki słomy, <clears throat> bo troszeczkę jeszcze brakowało mi na, na tą kosiarkę, bo około dziewięć tysięcy za nim dałem, o mój jest jakiś tak, około dziewięć tysięcy za nim sobie dałem. Tam więc jeszcze troszkę belek słomy sobie sprzedałem. Nie powinienem powiedzieć o belkach słomy. Poszła kosiarka, poszły świnie i poszło jeszcze... No i te belki słomy poszły, no jeszcze troszkę pieniędzy na szczęście na koncie zostało, tam więc nie ma jako takiej biedy.
Da się wykosić, czy co? Jo, poszło. Nie ma jakiej takiej biedy, tak więc co najważniejsze. A jak się przewinie, te krówki zaczną nam, wiadomo, mleczko coraz bardziej tutaj napierdzielać. Niech ino na tym pastwisku tam te krówki się jeszcze ogarną, żeby tam mleko mogły robić, to naprawdę będzie pięknie robotka nam szła. Pieniążki też będą fajnie. Dosyć fajnie też się rozwinęliśmy. Żeby tak w miejscu nie stać, to zawsze jakieś te nowe nabytki się pojawiły, bo w tym sezonie kupiliśmy oczywiście siewnik do kukurydzy, no i teraz jeszcze kupiliśmy kosiarkę. No tak więc fajnie, w tamtych sezonach też popływaliśmy jakąś owijarkę. Hmm. Co jeszcze tam kupowałem? Pewną przyczepę chyba pod burty sobie dokładałem, sześćdziesiątkę zmieniliśmy. Troszeczkę, troszeczkę się dzieje, jakby nie było. I będziemy na pewno tutaj sobie zmieniać jeszcze. No Masajem też trzeba troszkę pojeździć, jak widzicie dwanaście godzin niby ma, ale jednak już tutaj roboty troszkę nie miał, bo sześćdziesiątka przejęła tak naprawdę. sześćdziesiątką sobie teraz latałem z siewnikiem i tak dalej, bo teraz sześćdziesiątka jest podpisowana, to ona sobie ładnie tutaj daje radę. Jestem ciekawy, jakby z kosiarką sobie dawała radę, ale sobie na wyżej w drugim pokosie sprawdzimy. Na drugim pokosie będziemy sprawdzać, jak sobie tutaj sześćdziesiątka daje radę właśnie z tą kosiarką. Tu akurat nie ma aż takiego górzystego terenu, patrzcie. Tutaj leciutko jest jakaś górka, a tak poza tym to jest, to jest dosyć równo. To więc powinna moim zdaniem sobie tutaj lecieć na spokojnie. Bez żadnego problemu. Mam nadzieję, że dźwięki też będą w porządku. Siódma minuta odcinka, to więc tak do dziesięciu minut sobie skosimy to. Dej Boże, żeby tak było. Miejmy taką nadzieję. By udało się do dziesiątej minuty to skosić. Będzie gitara. Bardzo fajnie rozrzuca ta kosiarka. Możecie sami zobaczyć, jak to fajnie wygląda. Jak jest przekoszone, to naprawdę kozak wygląda. Sąsiada tu machniemy jeszcze. Bardzo fajnie się rozkłada to. Fajnie będzie się przetrząsało. Oczywiście trzeba przetrząsnąć, no i przetrząsarkę też będę chciał sobie z czasem wymienić na coś lepszego, ale na razie musimy podziałać sobie tą, co mamy, czyli tą dwu jakby gwiazdową, jakby to nazwać, gwiazdowa, nie gwiazdowa. Ale też robotę nam to fajnie zrobi. Tutaj jest najgorszy ten. O, trzeba tutaj wykosić to. Cyk. No, najgorsze, jak to dookoła się kosi, później zostają takie te. Trzeba to poprawiać, no ale niestety, no skosić trzeba. Żeby krówki miały co jeść. No, troszkę teraz doszło, no też budowę zrobiliśmy jakąś, nie, bo to pastwisko jednak postawiliśmy sobie. To też zawsze jakiś, jakiś plusik, nie? Jakiś zawsze rozwój. Będziemy tam krówki mięsne trzymać, no ale mleczne też na, na lato będziemy sobie trzymać, nie? Żeby też tam mleko dawały. Cyk, fuch.
Dobra. Będziemy sobie jeździć tak, bo już nie ma sensu co nawracać. Ops. Trochę to chłopie zakręt taki wziął, że daj panie spokój. Ale fajnie, naprawdę jestem zadowolony. No tamtą jednak rotacyjną troszkę by mi tutaj zeszło. Dłużej to koszenie niż właśnie tą kosiarką. Musiałbym się troszkę bardziej pomęczyć, bo ta jednak trzymetrowa jest tamta, biała półtora metra chyba? Coś takiego, no to jest połowa mniej, nie? Jakby nie było. Myślałem też nad inną ogólnie kosiarką, nad kosiarką Pottingera, ale mówię Pottinger na tych seriach wszystkich się pojawia. To trzeba coś innego sprawdzić sobie, a tu trafiła się ta Sipa, kosiareczka. Co, będzie robiła robotę. To co ma wykosić, to wykosi. Dużo kosienia, koszenia nie ma, to wiecie. Czasem może być więcej, to i tak ona będzie sobie dawała radę. Najwyżej później można sobie naprzód dokupić jeszcze kosiarkę i, i gitara, nie? No go trzeba, trzeba będzie zmienić traktor po prostu. Bo tutaj nie będziemy raczej dokładali żadnego sprzętu naprzód, żadnego tu, żadnego wałka wam. Jak coś, to już nowym traktorem sobie pomyślimy nad tym, ale na razie nie planuję tej wymiany. Był taki plan, że Maseja sobie zmienić, ale, ale nie ma co, na razie jednak Masej tutaj fajnie sobie daje radę, więc nie ma co go zmieniać. Bo jednak sześćdziesiąt troszkę szkoda, jednak to ona jest odpicowana, fajnie sobie daje radę, więc zobaczymy, jak to będzie. Wolno, że mamy elegancko skoszone, to więc lecimy sobie po naszą sześćdziesiątkę i zobaczymy, jak będzie szło przetrząsanie. Dziesiąta minuta odcinka z koszenia. dziesięć minut będziemy przetrząsać i gitara, nie? Później sobie pojedziemy zagrabić, żeby było podprasowanie gotowe i się sprasuje i też będzie robotka fajnie zrobiona. Kukurydza ładnie u chłopaków rośnie. Udało się posiać jeszcze worki, nie zabrali sobie tutaj. Mnie też zboże ładnie rośnie. Sprawdzałem kukurydzę, to też tam fajnie odbiła. No i tą soję sobie również zasiałem. Tam dłużej nie zasiałem, ale troszkę jest. Pisali, żeby zasiać całe pole, żeby chłopaki będą mieli więcej ode mnie, ale to nic. Nawet mogę mieć troszeczkę więcej ode mnie, tam nic się nie dzieje, nie? Ja i tak mi starczy tej kiszonki, nie? Ja mogę sobie z siana zrobić, bo mam owijarkę. Znaczy z trawy mogę sobie zrobić, mam owijarkę, to więc co tam? Z tym nie ma problemu żadnego, nie? Z tym akurat problema nie ma, dobra. Możemy zgasić, lecimy do naszej sześćdziesiątki. Tur ściągnięty. I no dawaj tutaj. Roztwieraj mnie.
Ale i na rura polecimy, zobaczymy, czy hamulce w ogóle zadziałają. A tutaj jakoś się w miarę chyba hamuje. Cyk, fuch. I zwojnice uszy urywają aż. Robota w pełni dzisiaj. Oczywiście jak się odcinek podobał, możecie zostawić łapencję w górę. Będę bardzo wdzięczny, możecie jakiś komentarzyk napisać, co byście tutaj u mnie na gospodarstwie widzieli, co by pozmieniać, co by ulepszyć. Zdążymy? Pewnie, że tak, dawaj. Udało się. <laughs> Szybki wałek i rura. Ogólnie to chyba też przetrząsa jakoś około trzech metrów, nie? Tak patrząc, jo. To jeden przejazd kosiarki, jedno tak jakby przetrząśnięcie, nie? Jeden przejazd przetrząsarką. Ten też robotę robi. Sianko będzie jak trzeba. Naprawdę fajnie ta przetrząsarka działa. Fajnie to widać, jak to wyrzuca to siano. A tutaj do rowu nie wpaść, mój Jezus. Ładno, że idzie tutaj sześćdziesiątka. Bo chyba jak pamiętam dobrze, problemem miała tamta, czy no ta, ta sześćdziesiątka bez napędu, no i bez turbiny, pod górę podjechać. Jak co pamiętam, jeździliśmy jeszcze na tamtej łące, tą dużą mieliśmy, to tam miała troszeczkę problemy, nie? Myślałem, że ta łąka będzie za mała, ale jednak, jednak chyba jest git. Jednak chyba jest gicio. Zobaczymy po belkach ile da, nie? Wszystko się pokaże, ile beleczek tam tutaj wyrzuci. Czy może by prasę zmienił sobie w przyszłości? To też jest plan. Na jakąś inną, na jakąś Sipmę czy coś wtedy sobie bym zmienił. Wtedy troszeczkę inne belki by się mogło robić, nie? No i lepiej by wyglądała. Równo praska, nie? Jednak ta troszkę wygląda starawo. No jednak jest troszeczkę staro, nie? Ale to się pomyśli, na razie mamy kredyt, ale trzeba też nad tym troszkę popracować, żeby go spłacić. Znaczy może w coś dzierżawę się uda, jakieś pole wziąć, zobaczymy. Wszystko, wszystko się okaże. Na razie trzeba z kredytem powalczyć, bo jednak troszeczkę się pokupywało tutaj, a kredyt y, został, nie? No a coś za coś niestety, bez kredytu niekiedy nie ma ruchu.
Nie no. Pitnie. Czy to ja ustawiona fowa? Ale chyba ustawiałem. Jo. A tutaj coś nieprzetrząsnięte? Jak to? Sumę też zatrząśnijmy. Albo tu z rogu, tak. To sobie ino podcofniemy. Dawaj, cofaj, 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 malinka. Cyk, fuch. I lecimy dalej. No i bardzo dobrze. Można sobie lecieć z tematem jak trzeba. Robotka idzie, to najważniejsze, dobra. Hamuluj, kur... No i ciul. Przecież że ja cały czas hamulec trzymałem. Ale przód pcha, widać. <laughs> Że przód jednak tutaj daje radę. No te hamulce to nie wiem. sześćdziesiątka niby jaka taka hamuje, jak coś się podepnie, to jest tragedia, nie? Z tymi hamulcami. Hamować nie idzie normalnie. To jest przerąbane akurat. Dobra. Przecinamy się, mój Jezus się. Zawinąłem tak, że daj spokój. Trzeba z przedniej kamery, o. Ze środka, o tak. A tutaj naprostujemy wszystko. Dobra, powiedzmy sobie tutaj. Dawaj sześćdziesiątka. Przy jak trzyma z przetrząsarką. Nie rób wstydu. No fajnie, naprawdę. Robotka fajnie idzie. Siano kosy jak trzeba. Troszkę trzeba się pobawić. A ważne, że ubywa robota, nie? A będziemy mieli zgrabione. Czy zrobione, przetrząśnięte, jeszcze zgrabić trzeba. Troszkę sobie pozgrabiamy jeszcze, żeby was tutaj nie zanudzać, to pozgrabiamy troszkę, będziemy kończyli i tak chłopaki będą sobie dzisiaj jeszcze zero nagrywali odcinek, teraz ja od zera lecam, bo od zera będą sobie nagrywali właśnie tutaj od biedaka, no i ja z Adasiem też muszę sobie Constructiona nagrać, bo Adam odcinka potrzebuje, to sobie nagramy, nie? Constructiona wtedy.
Ale wywinąłem trochę rogalica. Rogal jak się patrzy. Tutaj troszkę trzeba jeszcze ino. O, dobra. Pasuje robotka. Się nakręci człowieniu. Zobaczcie, jak ona szeroko bierze. Trząsarka, nie? To szok. Normalnie. Szok, niedowierzanie. Nie ona tak szeroko łapie. Trzeba się przyciąć ino troszeczkę. To jakiś mijak jest, trzeba go poprawić. Dobra. Też widzę jakieś mijaka. No nie, w niektórych miejscach są. Rura. Tą sześćdziesiątką. Dobra. Już bliżej niż dalej. No tak mówiłem, dziesięć minut tego, dziesięć minut tego. I tak wyjdzie. dziewiętnasta minuta odcinka. No dwadzieścia parę, znaczy dwadzieścia parę będzie i będzie trzydzieści minut eleganckiego przetrząsania. I pyk, i cyk, i fu. Ogólnie nie mogę się doczekać sąsiadów, chyba jak oglądacie, nie, dopiero sąsiady będą chyba na czwartek do Adama, jak się nie mylę, bo Adam na środę ma od zera. Tak więc też trzeba troszkę na tych sąsiadów jeszcze poczekać na tą przebudowę, ale przebudowa już jest zrobiona. Naprawdę jest petarda, nie? Podziękowanie dla Dematixa oczywiście. Teraz w tym odcinku dziękuję, Adam też podziękuję siebie na odcinku, ale też również dziękuję za zbudowanie tak pięknej gospodarki, tak więc serdecznie zapraszam do Dematixa na kanał, bo chłopak ma tutaj głowę do, do budowania, nie? Robi robotę jak trzeba. Na pewno u niego też się odcinek z budowania pojawi, ale to dopiero jak Adam sobie pewnie odcinek również wydania. No to trzeba niestety troszeczkę poczekać jeszcze, nie? Bo są też inne serie. Jednak od zera w głosowanie wygrało, że ma być główną serią, czyli jak się nakłada, to od zera pierwszy wychodzi, a sąsiedzi czekają, tak więc tak musi zostać. Tak wybraliście, tak więc musi tak być. Dobra, tutaj przyjadę, tutaj jeszcze i kwit. I elegancka robotka zrobiona. Jakby było w dwójkę, to ktoś by teraz już normalnie sobie tutaj zagrabiał. Nawet jakbym kosić był przetrząśnięty, teraz bym z grabiarką sobie jeździł pewnie. No tak to jednak trzeba samemu tutaj wszystko porobić. Ale to się da. To żadnego problemu. Trzeba i na lepszy sprzęt zainwestować i będziemy tutaj lecieli tak z robotą, że ino rose.
Dobra. Więc no, piątka i gaz łopór. Wracamy na gospę. Troszkę sobie jeszcze zwiniemy i będziemy odcinek kończyli. Dobra, trzeba ino tutaj uważać. Kurwa, jaki ruch. Dobra, udało się. <clears throat> Ta piątka i gasopór, człowieku. Nie ma mocy na sześćdziesiątkę. Nie pod takie górki podjeżdżała. <laughs> Zwojnice też. Nie po taką górę ciągnęły. Cześć sąsiad, cześć, cześć. Jaki sąsiad? Widzę, to się odwraca, skubaniec. No tak, bo jeszcze z tej szklarni troszkę pieniążków się zarabia. No to też fajnie. Stick, styczny, styczny. To może w następnym odcinku akurat sobie zrobimy prasowanie <clears throat> siana i wtedy, chociaż nie wiem jak to będzie, się parę dni przewinie, to żeby jajec nie było, to nie, nie wiem czy nie będę musiał poza odcinkiem sobie to rozprasować. Tutaj trzeba przewinąć parę dni do przodu. No miesiąc tak zwany, no ale tutaj mam trzy dni zaznaczone, to te dwa dni teraz trzeba przewinąć, <clears throat> żeby było już do koszenia, nie? Chociaż w którymś dniu może, w jakichś kolejnych dniach, to wtedy jo. No zobaczymy. Co być, to będzie. I tyle. Jedźmy na pole sobie. Z pograbić troszeczkę. Dzisiaj robota w pełni normalnie, nie? A fajne widoki są ogólnie. Tak na górce sobie mieszkam, to naprawdę fajnie. I tutaj dalej wszystko widać, nie? Wyjdziesz sobie tam, to wszystko normalnie widać, nie? Tak jednak w takim dołku mieszkałem, to nie widzę aż tak dużo jak ja, ale jednak tutaj na samym końcu i na górce to jednak tutaj troszeczkę widoki są. Na te wszystkie pola i tak dalej. Dobra, hamuluj. Rozłóż mnie to. Dobra, odgrabmy do środka. Sobie na początku. <clears throat> Żeby już było zrobione. Później dograbimy sobie do tego i git.
Masz to hamulce. Sakra, to tam się sprasuje już. No spokojnie. A to od sąsiada troszkę zachęciłem, to trzeba odgrabić. To odgrabić to co moje. No tutaj trzeba ino zwolnić. Żeby się nie wpierdzielić do rowu. No właśnie. O tym mówiłem. Patrzcie, hamulec trzymam. Masakra to jest, nie? Dobra, sześćdziesiątka. A, to fajny Lumberjack. Nie, przez to, że tę maszynę włączam, on tak słabnie z tymi hamulcami, co ja nie wiem, co tu jest grane, nie? Z tymi hamplami. Z przyczepą, autosanką hamuje zarobiście, z pronarką chłopie pcha go jak porąbana, nie? W ogóle jakby nie hamował wcale. To kraksa masakra normalnie jest, nie? Chłopie piątka wrzucę w sześćdziesiątce już. Redukcja. Jednak bieg wyżej. No jednak trzeba samemu bieg, na biegach grać. sześćdziesiątką, nie? To wtedy by może miało to ręce i nogi. Jako tako. Tak to by trójka zarzucił i no i... No pa. Mury, lwica, hamuj, e! Masakra. Kraksa masakra. Kiedyś rozbiję tą sześćdziesiątką. Naprawdę. Nie ma żartów. Nie ma, nie ma. Dobra. Podnoś mnie to. Cyk wsteczny. I rura. Ale mu teraz dałem. Człowieku. Ursus, trzymaj się. No, już teraz nie trzeba tam wjeżdżać, to chociaż taki plusik, nie? Albo na sąsiadową łąkę.
Trzeba wałek wyłączyć, żeby nie ściągnęło z góry. To tak jak bez wałka, to chyba, chyba hamulce git. Bo wałek wyłączam, hamulce git są. Można, można, jak najbardziej. Hops, hops, hops. I ogień do góry, panie kochany. Będziemy mieli tutaj pierwszy pokos już elegancko odgrabiony. A w kolejnym odcinku wtedy zobaczycie, ile tutaj beleczek nam właśnie z tego pola dało. Kurwa, nie w swój rzepok, e. A teraz gaz opór, hamulec. Wszystko się wyjaśnia. Wałek naciągo tak, człowieku za hamulce nie daje rady. Więc fajnie, fajnie. Jak na kombajnie normalnie. No to to wyhamowała jakoś. No wyłączyłem wałek i od razu wyhamowała. Krakańska. O, patrz. Wyłączam wałek. Ampel. I ogień. Dobra, pojedziemy w drugą stronę i będziemy sobie odcinek kończyli. dwudziesta ósma minuta. <clears throat> Żeby tutaj nie zanudzać tymi sianokosami. I tak tutaj troszeczkę jeszcze trzeba podziałać. Ale sobie to ogarnę. A co, jak wam się podobało, to oczywiście możecie zostawić łapencję do góry, subskrypcje eleganckie na kanale. Widzimy się w kolejnych odcineczkach właśnie z tej serii, ale również z innych serii, tak więc oczywiście do następnego, trzymajcie się, cześć i oczywiście życzę wam miłego dnia. Nara.